Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Ireneusz Pilarz, dżdżownice kalifornijskie i wermikompostowniki. Eee, całkiem niedawno dostałem pytanie, jak najlepiej karmić dżdżownice. Moja odpowiedź jest prosta. Im bardziej kompleksowa mieszanka, zawierająca wszystko, co dżdżownice mogą przyswoić, yy, tym lepiej. Mogą to być pszenne rzeczy typu mąki, kasze, ryże. Oczywiście wszystko przemielone, odpadki. Dzisiaj będę miał nawet liście, początek do, do jesieni. Bardzo dużo odpadów, karton. Tu mam na przykład mąkę kukurydzianą. Wszystko możemy zmieszać i to jest najlepsza mieszanka dla dżdżownic. Witam jeszcze raz. Nadal w, na placu budowy, ale niestety tak to musi jeszcze przez jakiś czas potrwać. Szybciutko przystępujemy do realizacji mieszanki. Mam nadzieję, jak wytrzymacie ze mną <laughs> tą chwilę, skomponujemy tutaj mieszankę i włożymy ją, zajrzymy przy okazji, co dzieje się w wermikontenerze C P. Popatrzcie, co ja tu mam. Przeróżne rzeczy. To wszystko wczoraj wyjęte z zamrażarki, więc wszystko w stanie, powiem wam, no takim delikatnie miękkim. Więc bardzo szybko powinny nam się tutaj wszystkie te elementy przetworzyć. Jak to wymieszam? No muszę sobie poradzić jakoś na dwa pojemniki. W jednym właśnie ta mieszanka. Już wam kiedyś mówiłem, że mam sporą ilość liści z lipy i biorę to kosiarką. Kosiarka znakomicie wszystko rozdrabnia, przez co będzie łatwiej prowadzić dżdżownicą. Będę się starał to wszystko tak w miarę pomieszać. Tutaj już trochę na spód dałem też tej mieszanki. A jeżeli zabraknie, w sensie liści, to dołożymy do tego karton. Ja mam też duże ilości kartonu. Takiego, o, zobaczcie. Spora ilość rozdrobnionego.
To wszystko wymieszamy tak, aby te bardziej suche elementy, <clears throat> czyli liście i karton, przejęły wilgoć z odpadków, bo one są, odpadki są wręcz mokre. Ale mówiłem Wam, że będziemy dokładać również te elementy mączne, czyli jedziemy z mąką kukurydzianą, jedziemy z mąką ryżową, dodamy do tego skorupki z jajek i tutaj będzie dosyć niskie P H, więc dołożymy odrobinę, ale odrobinę popiołu. Węgiel drzewny, dosłownie tak po pięć gram na pudełko. Zdecydowanie nam podniesie P H. I na koniec jeszcze jeden element. Wiem, że tutaj tym elementem strukturalnym mogą być liście, ale kompost również jest dobrym, e, dobrym elementem strukturalnym. To wszystko wymieszam. Czy to jest pozycja, jak to się mówi, wyciśniętej gąbki? No, mogę tak powiedzieć. Czuję wilgoć pod rę-, pod, w ręce. Powiedzmy, że jedną taką kubetkę mam. Teraz zajmiemy się drugą. Te, w tej będzie więcej kartonu. W międzyczasie powiem Wam, że tutaj troszeczkę niestety mam opóźnienia. Jeszcze powinienem zamontować oświetlenie, wentylację, jakieś ogrzewanie, żeby to wszystko ładnie zimą pracowało. Więc to nie będzie <laughs> tak, mam jeszcze jesień przed sobą. Natomiast też nieraz pytaliście, czy sobie poradzę w takim obiekcie, bo to jest, jak widać, taka baza szklarni z, pol-, z poliwęglanu.
E, natomiast powiem tak, e, jest pomysł, żeby to jeszcze e, pokryć jakąś izolacją, ale zobaczymy, kiedy to i jak się skończy. Izolacją w sensie izolacji termicznej, plus do tego jeszcze e, przysłonięcie od światła, bo dżdżownice nie potrzebują, absolutnie nie potrzebują dużej ilości światła. Jak na razie powiem Wam, że się tutaj wszystko spełnia, sprawdza. Jest sytuacja naprawdę wręcz idealna. Dzisiaj, pomimo że na zewnątrz było dosyć chłodno, tutaj temperatura około dwudziestu stopni. To znakomita temperatura. A jak przyświeciło słoneczko, troszkę więcej, natomiast w tym wermikontenerze dwadzieścia pięć i sześć. Więc myślę, że również bardzo dobra, dobra temperatura. Czyli co? Przechodzimy. Zaglądam. Widzicie to wszystko? Widzicie? <clears throat> Karton idzie sobie w odstawkę. <clears throat> Moja miarka również. Wrzucimy pierwszą kuwetę. Widzicie, ona jest dosyć lekka, a dosyć pojemna. Myślę, że ta struktura może się spodobać dżdżownicom. Pamiętając również o tym, żeby nie robić zbyt grubej warstwy. Ja myślę, że taka najlepsza warstwa to jest około pięciu centymetrów. Ja poszerzę sobie w tym momencie zakres, ponieważ widzę, że mam tutaj zdecydowanie więcej. I zrobię taką warstwę około pięciu do ośmiu centymetrów.
I do tego wszystkiego dzisiaj, troszkę później, czy jutro, dołożę jeszcze na górę kompost. Tak, żeby nam tutaj się... Widzicie, są również i takie elementy, więc proszę się nie przejmować. Można dołożyć prawie że wszystko, pod warunkiem, że dżdżownice będą miały takie swoje strefy bezpieczeństwa. Popatrzcie, to wyszła wręcz idealna mieszanka, bardzo luźna. Dżdżownice spokojnie mogą się w tym przemieszczać. Ja później zobaczę, e, czy to nie będzie e, osiadało tak, żeby paraliżować tutaj dżdżownicę. Proszę Was bardzo. I wracamy z przykrywką. Dzisiaj ten film jest troszkę dłuższy, ale myślę, że takie elementy przydają się prawie że każdemu, czy prowadzi mały czy duży wermikompostownik. Tyle na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście subskrybujcie kanał, zadawajcie pytania i co najważniejsze, oglądajcie filmy i reklamy. Pozdrawiam Was serdecznie.